Chcesz prowadzić biznes w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale nadal nie masz strony internetowej, więc co ty w ogóle robisz? Chcesz grać w Chińczyka czy co? Możesz mieć najlepszy pomysł na świecie. Możesz wierzyć, że wystarczy ci profil w mediach społecznościowych, ale prawda jest taka, że biznes nie istnieje w oczach poważnych klientów bez strony internetowej. Uwierz mi, wiem, jak to jest. Na początku jesteś pełen energii, masz tysiące planów. Bez strony internetowej to wszystko się rozmywa. Twoje wiadomości giną gdzieś w D M-ach, klienci nie mogą Cię znaleźć w wyszukiwarce Google'a, a Ty jesteś bez klienta, bez pieniędzy, wciąż w tym samym miejscu. Skąd to wiem? Byłam tam. Dlatego postanowiłam coś zmienić. Nowy rok, nowa ja. Do tej pory współpracowałam z klientami, którzy są już dość mocno rozkręceni w swoich biznesach. Ale stwierdziłam, że nowy rok idealny moment, żeby otworzyć również drzwi dla tych, którzy dopiero startują ze swoim biznesem. Chcę Ci pomóc stworzyć stronę, która będzie fundamentem Twojego biznesu. Miejscem, gdzie Twoi klienci dowiedzą się o Tobie, złożą zamówienie i wrócą. Zacznijmy od prostego kroku. Poniżej znajdziesz link do formularza, dzięki któremu ocenimy wspólnie, czy nadajemy na tych samych falach i czy możemy stworzyć dla Ciebie stronę internetową. No chyba że chcesz grać w Chińczyka. Mój kot chyba też chce.